Johann Wolfgang von Goethe. Faust. Przypisanie. Chwiejne wymary, znów żeście w powrocie? Senne was oczy w lat ranku dojrzały. Czyż mam i teraz przytrzymać was w locie? Czy sercu dawne nakazać mam szały? Ha, więc bywajcie, królujcie mi krocie kształtów zamgławnych, bom wskrzesnął już cały, bo młodzieńczością drga krew mego łona, w waszym zastępie tchem czaru otchniona. Z wami i obraz młodości wesoły, i ukochane z martwych wstają cienie. I jak baśń dawna przebrzmiała na poły, wraca mi pierwszej miłości natchnienie. Przyjaźni, skargi na serca mozoły, na wir pobłędnej jak labirynt scenie. I drodzy moi, co życia omamem serce osnuwszy, snem śnią nieprzespanym. Już nowszej nuty już nie usłyszycie, wy duchy pierwszej świadkowie piosenki. Bratnich orszaków rozpierzchło się życie, przebrzmiały pierwsze współczucia oddźwięki. Dziś obcym tłumom ja śpiewam, a skrycie trwogą przejmuje mnie oklask ich ręki. Kto pieścił serce pieśniami moimi, umarł lub tuła się po obcej ziemi. Dawno zamilkłe stęsknienie dziś mami w ciszę zadumną ku duchów dziedzinie. Pieśń niemowlemi szeleści tonami, jak eolowa harfa w gór szczelinie. Dreszcz mnie ogarnia, łzy płyną za łzami, aż męskość w rzewną niemoc się rozpłynie. W obecność patrzę niby w oddal mglistą, przeszłość krainą zda się rzeczywistą. Prolog na teatrze. Dyrektor, poeta sceniczny, komik. Dyrektor. Jak wróżycie kruchej doli i trosk moich towarzysze? Czy na tej niemieckiej roli przedsięwzięcie nam dopisze? Chcę tłum uraczyć i to, co się zowie. Już ci on żyje i daje na życie. Teatr na piękny gotów. Ot, widzicie, sceny jak uczty czekają widzowie. Tłum brwi nastroszył, duszę w oczy wciska. Z żądzą podziwu czeka widowiska. Znam ci ja, Gracko, lep na ducha ludu, a jednak trwogę nieznaną dziś żywię. Co prawda tłum ten nie nawykł do cudu, lecz oczytany straszliwie, straszliwie. Jak tu zaradzić, aby całe dzieło świeżością, wagą a powabem tchnęło?
Miło popatrzeć, gdy ściśniętym gronem, rwąco jak potok pod natarciem wiatru, tłoczy się ludek przed szopą teatru, a potem w szturmie nieraz ponowionym, wparłszy się karlą furteczką rozwartą, na przebój w biały dzień, jeszcze przed czwartą, jak u piekarskich drzwi w głodowe czasy, kułakiem trzebi gościniec do kasy. Ach, któż urzeknie te rojne postacie? Tylko wieszcz, sprawże to dzisiaj, mój bracie. Poeta. Nie mów mi o tej pstrokatej czeredzie, o, bo na widok jej duch w nas wysycha. Precz z oczu fala, co nęcąc gawiedzie, na przekór woli w brudotę nas spycha. Nie, do rajskiego uprowadź za ścianka, gdzie czysta rozkosz, gdzie nad sercem wieszcza błogosławieństwa przyjaciel, kochanka. Bogów prawicą stwarza i wypieszcza. Ach, wszystko, co tam w piersiach zatętniło, co potem drżąco wyszeptały usta, wszystko z niemocą poczęte, czy z siłą, chwila pochłania najdziksza, a pusta, aż kiedyś laty przesiąkłe postacie wzejdą z zardzewia w pełnym majestacie, co błyszczy chwilkę wśród chwili pogości, co prawe przetrwa u wszechpotomności. Komik. Potomność, a bodajbym o niej był nie słyszał. Niechże ja gonię za potomną sławą. Któż wtedy będzie współczesnych rozśmieszał, a łakną śmiechu, ba, i mają prawo. Chwila dla chwata, no jak sobie chcecie. Podług mnie zawsze coś waży w tym świecie. Niech tylko z wdziękiem danej grze podoła. Z nóg go nie zetnie tłum, choćby przeliczny. Nie, owszem, wobec najszerszego koła najpewniejszy dreszcz sceniczny. Nuż więc, mistrzowsko, pchnij wszystkie strumienie, wszystkie fantazji sprężyny, sprężynki, czucie, namiętność, szał, rozum, natchnienie. Przytem pamiętaj błazeństwa i drwinki. Dyrektor. Akcji, a życia niech dostatnio będzie. Patrzeć, napatrzeć się schodzą ciekawi, jeśli im w oczach dziwu się naprzędzie, jeśli od dziwu tłum usta rozdziawi. Jużeś go podbił, już na rękach nosi, ulubieńcem cię ogłosi. Masą bij w masę.
Z niej tylko dla siebie każdy ci w końcu okruchę wygrzebie. Wszystkich podzieli, kto udzielił wiele. Syci opuszczą teatr wielbiciele. Z góry niech sztuka na sztuki się drobi. Taki zlep widzów źle, źle nie usposobi. Lekki, bo z mózgu był lekko powity. Cóż, że całokształt złożysz jednolity, to ci publiczność znowu go rozdrobi. Poeta. Ludzie bez serca! Chcecież, aby myśl podniosła, myśl artysty nędznego jęła się rzemiosła? Blask tych panów, partaczów, władnących dziś światem, stał się, jak widzę, i dla was dogmatem. Dyrektor. Moich dogmatów twój zarzut nie nagnie. Kto skutecznie działać pragnie, to dłoń uzbraja najlepszym narzędziem. Wszak miękkie drzewo na szczapy ciąć będziem. Baczcież przez Boga, dla kogo piszecie. Od tego nudota gniecie. Tamten przekarmił się w stołowej sali. Tamci rzecz najgorsza w świecie, tylko co od gazet wstali, spieszą rozbici, jak na bal maskowy. Prze ich ciekawość, rzekomo raj skrzydlaty. Prześcigają się w strojach damy, muszczą głowy. Grają do spółki z nami, bez zapłaty. Z wyżyn poezji co to się wam roi? Że teatr pełny? Ależ, drodzy moi, zajrz, zajrzcie w oczy zbiegowisku. W tym krew zastygła, w tamtym mózg zaparty. Tego pod ramię czeka gdzieś gra w karty, tamtego dzika noc w płatnym uścisku. I dla nich, o miłe bogi, muzom zakłócać ich spokój książęcy? Nie, byle więcej, więcej, jak najwięcej, a nie wyboczycie z drogi. Durzyć świat, bo któż, chyba samochwalca, śmie głosić, że mu dogodzić jest w stanie. A to co? Boleść czy oczarowanie? Poeta. Poszukaj sobie innego służalca, więc najszczytniejsze spraw, jakie orzeka w sercu natura. Więc prawo człowieka wyszydzić ma dla ciebie wieszcz, samo bluźnierca. A czym będzie wstrząsał serca, czym poskramiać żywioł wszelaki, czy nie harmonią, myśli rodzicielki, co to z piersi mu wytryska?
I w serce zgarnia wszechświata zjawiska? Gdy natura, skręcając wieczną nić żywota, wokół wrzeciona swego na zimno ją miota, gdy mrowie jestestw tysiąco tysięczne gmatwa się w gwarów niesfornych zamęcie. Któż w mrowie to, na wieki płynne, głucho dźwięczne, ruch wszczepi żywy i rytmu zaklęcie? Któż znamieniem wszechbytu jednostkę namaści, akordy wielmożnymi grzmiącą w sfer przepaści? Kto namiętność rozżarzy w grozę nawałnicy, u zórz wieczornych zatli myśl wielką w swej duszy? Kto najpiękniejsze kwiaty wiosenne rozproszy po ścieżkach oblubienicy? Kto w marną wiązkę zielonego liścia wciśnie wielebnych wawrzynów znamiona? Bogom ziemi otworzy olimpijskie wniścia. Oto wszechmoc człowieka w poetę wcielona. Komik. A toż jej użyj, by piękne te siły poetycki interes tak poprowadziły, jak się prowadzi miłosne przygody. Zoczysz trafem, drgniesz, uczu dźwigają się skrzydła i zwolna, zwolna zapadają sidła. Szczęście się wzmaga, są tam i przeszkody. Chwile zachwytu, godziny boleści. Nim się obejrzysz, już jest kłęb powieści. Tak i z dramatem rzecz idzie najprościej. Wejrz tylko w pełnię życia codzienności. Powszechne, ale tłumom niepojęte. Sutą nim trząsaj, a wznie, wzniecisz ponętę. Na pstrym obrazie przejrzystość niewielka. Fałszu bez miary, a prawdy kropelka. To mi to pysznie zważone kordiały. Wstrząsną, orzeźwią, zbudują świat cały. Ile serc czułych młodzieńczego kwiatu, wszystko to krzesła teatru osiądzie. A każda rzewna dusza ssać tam będzie melancholiczną karm z twego dramatu. I w piersiach zadrga nić, raz ta, raz owa, bo każdy ujrzy to, co w sercu chowa. Oni ci wnet do śmiechu, do łez są gotowi. Jeszcze dla nich ułuda i polot ma wdzięki dojrzałych żadna wędka nie ułowi. Lecz od dojrzewających bądź pewnym podzięki.
Poeta. Wróć-że i mnie wiek poranny, gdym żył jeszcze sam w podlocie, gdym rzęsiste kroci krocie pieśni miotał, jak z fontanny. Mgły przed okiem świat mi snuły, cud wróżyły drzew pąkowia, jam podobnych róż na głowia deptał. To gniewny, to czuły. Gdy nic nie miałem, a miałem dosytu, żar prawdy, żądzę złudzeń i zachwytu. Wróćże mi popęd ów nieokiełznany, szczęście z głębią, a bez rany, możną nienawiść i możne kochanie. O, wróć, młodości zaranie. Komik. Młodość mówisz, zgoda, zgoda, jeśli w boju wróg naciśnie, jeśli palącą u szyi zawiśnie. Przenajśliczniejsza i młoda, jeśli u wyścigów krańca laur z daleka wzrok twój mami, noc po gwarnym wirze tańca czeka z ucztą, pucharami. Na to młodości potrzeba, lecz wzbić się lutnią w zaznane już nieba, wzbić z odwagą, a rozwagą, lecz trzeźwo krocząc przez szału odmęty, zdobyć ideał wytknięty. To rzecz wasza, duchy starcze. Wam czci nie ujmie przysłowie potwarcze. Starcy to dzieci. Nie, uzacnie jeszcze. Dzieci, to prawda, ale dzieci wieszcze. Dyrektor. Dość, dość sporu i odporu. Chciałbym raz dobić się tworu. Wy na jedwabnych słówkach czas tracicie marnie, a tu pomyśleć potrzeba o ziarnie. Ideał! Raz już skończcie z tym niebianem, nie dojrzy go duch nieraźny. Podjąłeś się być poezji kapłanem, zdajże na nią głos nakaźny. Wiecie, czy mam was ponownie uprzedzić? Tu trzeba trunku mocnego nacedzić, a zaraz! Precz mi odkładanie, czego dziś nie dokonasz, jutro się nie stanie. Tu jednej chwili nie wolno prześlepić. Postanowienie garścią animuszu winno się chwili za włosy uczepić i nie wypuszczać, lecz w pędzie się krzepić i snuć, snuć dalej. Jest to mus geniuszu. Wiecie, że każdy wśród niemieckiej niwy rwie się do sceny i orze jak może. Więc nie poskąpcież mi na tym wieczorze maszynerii perspektywy, światło niebieskie wielkie i małe, gwiazdy nasadźcie i ogień i skałę, niech wód nie braknie, niech będą dokoła ptaki, powietrze i zwierz, owo zgoła, stoczcie na ważkie teatrzyku deski wszechkrąg stworzenia, ziemski i niebieski.
Płyńcie w lot baczny, a rączy, a dzielny, z nieba przez świat ten aż w odmęt piekielny. Prolog w niebie. On, zastępy niebieskie, potem Mefistofeles, występują trzej archaniołowie. Rafael. Po dawnemu brzmi bez końca w bratnich sferach hymn od słońca. Nakazany kres obrotu, zamykając tętnem grzmotu, błyskiem siłę tchnie w anioła. Acz nikt zgłębić go nie zdoła, niepojęte możne dzieło, jak w dniu pierwszym się poczęło. Gabriel. Nad pojęcie rączo wokół świata wiruje majestat ziemi. I rajską światłość wirując przeplata pasm nocy straszliwymi. Tam otchłań morza, ojarzmiona lądem, huczy na skalnym pokładzie. Morze i skała płyną za wszechprądem w wieknistej sfer miriadzie. Michał. Tam nawałnice pędzą na przegony. Od morza na lądy, od lądów na morza, szałem skuwając łańcuch niezłomiony, a ruch okrężny zespala przestworza. Oto, torując drogę piorunowi, spłonął błysk unicestwienia, lecz gońcy twoi uczcić są gotowi dzienny blask twego promienia. Wszyscy trzej. Blask ten siłą tchnie w anioła, lecz któż cię odgadnąć zdoła, możnym wszelkie twoje dzieło, jak w dniu pierwszym się poczęło. Mefistofeles. Skoro znów do nas zbliżasz się, o panie, skoro nas pytasz, jak świat się prowadzi, żeś ongi lubił moje zawitanie, oto więc staję wśród twojej czeladzi, lecz górnosłowiem uchu ja nie schlebię. Nie umiem, choćby tłum szydnie wykrzyknął. Ba, moim patos rozśmieszyłbym ciebie, gdybyś od śmiechu sam już nie odwyknął. O słońcu usta me nic nie powiedzą. Jedno wiem tylko, że ludzie się biedzą. Mały Bóg świata zawsze ten sam. Jego dzieło wciąż tak cudowne, jak w dniu pierwszym się poczęło. Może i prędzej z życiem trafiłby do końca, gdybyś mu nie dał próbki niebiańskiego słońca. Zwie ją rozumem, ale zyskał z niej nic więcej, jedno, by żyć nad wszystkie bydlęta bydlęcej.
Zda mi się on, przepraszam majestat, poddańczo, tą długonożną szarańczą, co to wciąż fruwa, a fruwając skaka, starą pieśń śpiewa spod trawy lub krzaka. Ba! Gdybyż w trawie przeleżeć chciał wiecznie. Gdzie tam? W kał wszelki musi noc wetchnąć koniecznie. On. Zaliż nic więcej nie rzekną twe wargi? Tylko mi będziesz znosić same skargi? Nigdyż tam oczy twoje dobra nie ogarną? Mefistofeles. Panie, zawsze tam dla mnie czarno, czarno, czarno. Czego tam człek nie cierpi? Mnie, mnie żal przenika. Już ja sam nie śmiem dręczyć żałośnika. On. Znasz ty Fausta? Mefistofeles. Doktora? On. Mego służebnika. Mefistofeles. Zaprawdę dziwny to wasz sługa, wyznam śmiało, nieziemską strawą żyje to szalone ciało. Wrzenie go jakieś w bezmiary wystrasza, na wpół o swoim przeświadczony szale. Niebo, o najpiękniejsze gwiazdy on uprasza. Ziemnie, o wszech rozkosze. Lecz i ziemia nasza, i wszystkie jej pobliża, i wszystkie oddale. Wstrząśnionych piersi nie koją tam wcale. On. Jeśli mi dziś on służy, acz w obłędzie, wnet ja na światłość wywiodę go z cieni. Bo wie ogrodnik, gdy szczep się zieleni, że w przyszłym lecie kwiat i owoc będzie. Mefistofeles. O zakład, jestem pewny, że nie chybię, lecz jedna łaska, niech ta perła młodzi, po moich drogach na pasku pochodzi. On. Dopóki kroczy tam, po ziemnej skibie, nie zakazuję tobie, kusicielu. Błądzi bowiem mąż, póki wspina się do celu. Mefistofeles. Dzięki, o panie, za życia go zgubię, gdyż z umarłymi parać się nie lubię. Wolę rumianą twarz, żelastą szczękę. Z trupami jakoś mi to nie na rękę. Gra kota z myszą, to mi gra, wszechpanie. On. Zgoda, niech żądzy twej zadość się stanie.
Odciągnij duszę tę od pierwoźródła. Prowadź, jeśli ją znęcą twoje szczudła. Strąć na bezdroża upadku i błędów, a zawstydzony przyznasz to w pokorze. Mąż zacny, nawet wśród ślepych popędów, poczucia prawych dróg stracić nie może. Mefistofeles. Zgoda więc, byle sprawy nie przewlekać. Zgoda, zakładu nie myślę się zrzekać, lecz skoro zdołam triumfu doczekać. O! Ja się znęcę nad łupem bogatym. Ziemię gryźć będzie, jak brzuchem łuskatym. Wąż ów kusiciel, mój słynny pobratym. On. Wolno ci wtedy władnąć nim, jak rzeczą. Nie byli mi wstrętnymi twoi towarzysze. Szatan kusiciel zakłóca mi ciszę. Najmniej ze wszystkich duchów, które przeczą. Łatwo omdlewa czujność śmiertelnika, nieraz go żądza bezczynności skusi. Rad więc dodaje mu współpracownika, co pcha, drażni, a jako szatan stwarzać musi. Was, dzieci Boże, mojej światłości ogniwa, niech uwesela piękność wiekuiście żywa. Niech bytów wiecznie żywe, wiecznie twórcze dzieje, świętej miłości kresem was opaszą. A co w zjawisku waży się i chwieje, to umacniajcie trwałą myślą waszą. Niebo zamyka się, archaniołowie rozdzielają się na orszak. Mefistofeles sam. Lubię czasem posłuchać, jak starzec pogwarza, przeto zerwania strzegę się statecznie. Już ci to pięknie ze strony mocarza, że i z szatanem rozmówi się grzecznie.